W tym filmie, ten filmik to będzie pokazywanie mojej kolekcji LPS. Tak. No, no. Zaczynamy od kotków. Tak, wiem, że niektóre to nie kotki, ale tak mi przypominają. Potem są latająci, wiecie, którzy latają. Tak, tu już się zaczynają gryzonie. Wiem, że kangur to nie gryzoń, ale tak się skojarzył. I tu jest jeszcze, tu są takie, no wiecie, takie, które są takie mierne. O, tutaj są dwa misie i już się zaczynają pieski. Bo są potąd. O, ja jestem pieskiem. A tu są maluszki. Znana bardzo wam kostka, Laila i Biedroneczka i trzy maluszki. Podkreślam je. A więc to moje pet shopy. I obiecuję wam, że będę ich miała więcej, więcej, więcej. No na razie to nie jest taka kolekcja, że wow, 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 ale duża. Ale dokładnie jest ich, za chwilkę wam powiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40. Mam ich 42. Tak, wiem, że to nie jest dużo, ale może dobiję do stówki. Bo do 150. A więc papa i oglądajcie mnie, subskrybujcie, łapkujcie, piszcie komentarze, bo one są dla mnie najważniejsze, bo wiecie, mam już chyba 2 dni ten filmik i kanał i wiecie tam, dalej, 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 dalej. A, i były święta. A!